Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, pod ostatnim filmem wbiliście ponad czterysta łapek w górę, także bardzo wam dziękuję. W dzisiejszym filmiku zrobimy sobie e, paszę dla królików, ogarniemy dwie samiczki. Samiczkę z Niemiec, samiczkę z Czech. Samiczkę z Niemiec spróbujemy dopuścić jeszcze raz. Mam nadzieję, że, że się nie da, bo jeżeli się da, to znaczy, że się nie zakociła, ale mam nadzieję, że się nie da. A samiczkę z Niemiec, fu, samiczkę z Czech, co ja mówię, samiczkę z Czech e, przesadzimy, zamienimy klatkami z samcem i ogólnie powiem wam, jak ja to robię. A, i kolejne wyzwanie, tym razem trochę zwiększamy łapeczki, czterysta łapek w górę i wbija kolejny filmik. A jeżeli chodzi o live'a, rano nie dałem rady, także live będzie około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej, także wbijajcie. Lecimy do królików. Znaczy nie od królików, e, zacznijmy od paszy. Ogólnie tak, no to są jakieś resztki e, z wczoraj, e, worek nowy dzisiaj, bo wczoraj się skończył. No i tak, to jest agrokocięba, jak, jakby ktoś był zainteresowany. E, zwykły tucz, bez tam jakichś matek i tak dalej. i tak dalej. Otwieramy. Jak ktoś jest zainteresowany, to ogólnie stosuję tą paszę już od pięciu albo czterech, albo pięć albo cztery lata w sumie. cztery albo pięć lat. I chyba nie mam zamiaru zmieniać. Okej. Ogólnie powiem wam, że teraz aktualnie nie robię żadnych proporcji. Nie bawię się w żadne odmierzanie, znaczy wagowe, takie rzeczy. A damy ze trzy. Ej, po co ja to przynosiłem, jak można było, kurde, aż... Nieważne. No i ogólnie powiem wam tak, z tą samicą z Czech jest ciągle problem. Eee, no, usadza ten tyłek i nic nie chce w ogóle, w ogóle dać samcowi. Także no kiepsko, ale będziemy zamieniali te klatki, może się uda w końcu. Zobaczymy. Mam nadzieję. Ogólnie tak, tutaj leci trochę, albo nie. Najpierw to. Leci łyżeczka do miksu. Taka jest ok. To wszystko teraz trzeba wymieszać. Ogólnie powiem wam, że nie chcę tego mieszać przy kamerze, bo strasznie pyli i po prostu mi się zabrudzi, tak? Także na chwilę robię przerwę i za chwilę wracam. Dobra, jest wymieszane. I teraz tak, leci yy, susz, z czego też nawet jest zapomniałem. Zaraz wam powiem w sumie.
Yy, lucerna, owies i peluszka. Tak, dobra. Trochę tego damy, tak żeby króliki miały co przegryźć oprócz zwykłego siana. I idziemy ogarniać tą samicę. No, tak żeby mieszać i do samicy. <clears throat> No, ciekawe co teraz będzie. Zaraz cię bierzemy do samca i... i się wszystkiego dowiemy. Mam nadzieję. No, będziesz uciekała czy nie będziesz? Aha, okej. Dobra. Wszystko jasne. Czyli... Czyli... Czyli wygląda na to, że będą młode. Od dzisiaj. Na to wygląda. <laughs> Ja pierdzielę. Nie tak to miało wyglądać. <clears throat> Ale dobrze, że ten, że dodałem, dałem tą samicę do samca, tak to już wiadomo co i jak wygląda. W ogóle jest głośno, bo na ulicy robią drogę, kopią coś i może być lekki zamęt w głosie, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu. Dobra, zabieramy samicę od samca. I teraz tak, wracając do samicy z Czech, jak to będzie wyglądało? Zabieram tego samca do klatki samicy z Czech. Samicę z Czech zabieram do klatki samca, z tym, że u samca nie wymieniam w ogóle ściółki. Znaczy w tej klatce samca nie wymieniam w ogóle ściółki, zostawiam taka jaka jest. Tak, żeby samica bardzo dobrze czuła samca, <clears throat> czyli praktycznie nic nie wymieniam. Może poidełko zmienię, zobaczymy. E, czyli w sumie no co, no co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że za dwa, trzy dni, góra cztery, <clears throat> mam nadzieję, że nie tak długo, e, samica powinna dostać rójkę i powinna dać się samcowi. To już jest ostateczna próba. I jak, jak to nie pyknie, to nie wiem. To chyba czekamy do wiosny. Zobaczymy. Idę po samicę i zamieniam klatki. Jest samiczka i w sumie u niej ta klatka jest sprzątana, była sprzątana, więc u niej chyba też nie ma co wymieniać za bardzo. Także raczej zostawiamy to, co jest. No bo wyrzuca, tak to bym wyrzucił praktycznie czystą słomę. No i co, samica w nowej klatce, znaczy w nowej, no w klatce samca, zamienione już są. Już tam nie pokazywałem tego wam, no bo to wiadomo, tak tylko przynieść króliki. <clears throat> No i teraz się zaczyna obwąchywanie, obwąchiwanie, może tak, trochę nie po polsku. Yy, I co?
Jedzenie jest. Woda jest. Yy, poidła nie zmieniam. Zostawiam takie, jakie są, już bez przesady. I czekamy, no. Mam nadzieję, że się da zakocić. Ewentualnie jeszcze możemy jej podać witaminy później. Może to coś zmieni. Ale z pietruszką nawet nie mam zamiaru testować, znaczy testować, podawać, bo, bo podawałem i szczerze mówiąc chyba to nic nie daje. Także no... Nie bój się, co ty? Ej, ty się mnie boisz? Nie, nie, nie boi się. Kulturalna samiczka. Nie to co ta z Niemiec. Kurde, tamta z Niemiec to... Ach, szkoda gadać. A ten chyba nie ogarnia, co się dzieje. Na to wygląda. Tą dziurę trzeba w końcu zrobić, bo coś czuję, że on ją wygryzie jeszcze bardziej. Ej, no to by nic nie zaszkodzi taka klatka, no. Taka sama w sumie wymiarowo. No co? Dobra, lecimy do pomieszczenia. No słuchajcie, no dzisiaj taki filmik krótki, bo tak naprawdę nie ma co za bardzo robić w tej hodowli dzisiaj. No to dwie samiczki ogarnęliśmy. Samiczka z Niemiec. Szczęście w nieszczęściu, bo dało się zakocić, ale nie powinna. Czyli teraz czekamy, no jeszcze za tydzień ją dopuszczę. Jeżeli za tydzień znowu się da, to ja już nie wiem co robić. A z samicą z Czech też czekamy w sumie, tak? trzy cztery dni. Poczekamy na tą ruję, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie ok, będą młode, bo jak nie, to ja nie wiem co robić, bo Kalifornii nie mam, ale to już wiadomo, Kalifornii nie chcę. A Wiednie, no kurde, młode Wiednie się przydadzą na wystawy, tak? Bo wystawy w... będą w nowym roku. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok. Trzymajcie kciuki, pamiętajcie, trzymajcie kciuki, żeby te samice się okociły, a przede wszystkim zakociły. I co? Widzimy się i słyszymy na dzisiejszym live'ie. E, a jeszcze jedno, jest konkurs. Konkurs na imię dla baranka. Jest wybrane imię Dyzio. Także jeżeli chcecie, to wejdźcie w opis. W opisie macie link do grupy na Facebooku i na grupie jest e, ankieta. Także co, do dzisiaj, do dzisiejszego live'a. Trzymajcie się, łapeczki w górę, bo kolejne wyzwanie. Trzymajcie się, cześć!
Never to be seen again.